Hej, siema, elo, pozdro, dzień dobry albo dobry wieczór. Veda tutaj, co tam u ciebie? Czy jest spoko, dobrze, w porządku albo śmielutko? No to zajebiście. A teraz proszę wysłuchaj mnie. Znamy się już jakiś czas, nieprawdaż? No właśnie. I wiesz albo i nie, że kanał istnieje jakieś 2-3 lata z przerwą na angielską scenę. Podczas nagrywania po angielsku zaniedbałem polski kanał. No właśnie. I widzisz, że w sumie to już nie jest to samo co kiedyś. Dlatego, że człowiek z czasem się zmienia. Jest praca, mniej wolnego czasu, inne sprawy na głowie. A czasami takie, które siedzą gdzieś tam z tyłu i krzyczą, że miałem je załatwić dawno temu. I zapewne spytasz mnie, Veda, ale do czego zmierzasz? Pozwól, że to wyjaśnię. Chcę coś zmienić, zacząć coś, co spowoduje tą iskrę, ten ogień i ten zapał, który kiedyś miałem. Jest bardzo możliwe, że ta zmiana się tobie nie spodoba, ale po kolei. Opowiem tobie krótką historyjkę. Wiesz może albo i nie, że ten kanał został zapoczątkowany przez grę Amnezja Mroczny Obłęd. Kiedy był na to wielki boom i każdy z moich przyjaciół chciał zobaczyć tą grę, wpaść do mnie i patrzeć, jak gram, bo sami się bali. I tak po raz enty pokazywałem początek gry, jakieś pierwsze 2-3 godziny. I sobie pomyślałem, wygodniej by było gdzieś to wrzucić w internet, gdzieś, gdzie każdy mógłby to obejrzeć. I wtedy spojrzałem, że YouTube do mnie macha. I to jest historia w bardzo wielkim skrócie. Było zabawnie, czerpałem z tego przyjemność, rozbawiałem ludzi, poprawiałem ich dzień, humor, ale niestety już nie czuję tego zapału co kiedyś, tych emocji, tego dreszczyku i myśli, a sobie ponagrywam, sławo witaj mnie! Nie, robienie samych let's play jednak nie wyjdzie na dobre. W dodatku, że filmy wrzucam w Irlandii, gdzie mieszkam i pracuję, a to oznacza, że w pierwszej kolejności widzą je Irlandczycy i sąsiedzi tego kraju. I po części Polska, dlatego że tam byłem wpierw subskrybowany i tam wpierw wrzucałem swój kanał i tam jest bardziej popularny. Ale i tak nie na tyle, by być promowanym przez samego YouTube'a, bo wiecie, w tych ikonkach, co warto obejrzeć. No niestety YouTube ma taki algorytm. Nie mówiąc, że najważniejszym algorytmem w tym wszystkim jest długość oglądania filmów. Czyli nie to, że odcinek raz dziennie wrzucę i wy go obejrzycie, tylko że podczas jednej sesji obejrzycie kilka filmów. Game Theorist kiedyś to dobrze wyjaśnił na temat PewDiePie'a, który swoją drogą zbliża się do 30 milionów subskrybentów. Nice! Ale czy zamierzam w takim razie znowu rzucić polską scenę? I tak i nie. A mianowicie, nadal będę nagrywać filmy po polsku i zajmę się czymś, czym chciałem zająć się już od bardzo dawna, gdy pierwszy raz widziałem magazyny takie jak Secret Service czy CD Action. I pewnie się domyślacie, recenzje, pierwsze wrażenia, felietony i może jakieś parodie. Tak więc od tego będzie inny kanał. I tak, domyśliłeś się. Czym do cholery jest powraca? Nowe, silniejsze i lepsze. Za to ten kanał, na którym to oglądasz, cóż, będą czasami na nim jakieś let's playe, jakieś sklejki z rozrywek ze znajomymi, może jakieś vlogi, kamerka prawdopodobnie dojdzie do filmów i takie tam. Ale dodatkowo będzie także angielski kanał. Tam będę mógł zająć się przechodzeniem gier, voice actingiem, jakimiś głupotami niczym akcja z Wolkiem Hidalgo, czy innymi duperelami. I pewnie rzucisz hasło w stylu Veda, ale przecież na angielskim kanale nie szło ci aż tak dobrze.
Tak, bo też szybko się poddałem i skupiłem się na rzeczach, które zrobili już wszyscy. Także weźmy się nie oszukujmy, chciałoby się zarobić trochę groszy na takim czymś. No, skoro poświęcę na to swój czas. I także mieć kiedyś możliwość powrotu do Polski, do przyjaciół i rodziny. Okej, ale pewnie teraz pytasz mnie, który kanał będzie głównym kanałem? Jeszcze nie wiem, na wszystkie postaram się mieć tyle samo czasu. Czym do cholery jazd będzie się pojawiać pewnie raz w tygodniu bądź dwa razy w tygodniu. Sklejki czy jakieś let's playe, no w zależności od mojego czasu. I tak samo będzie z angielskim kanałem, też w zależności od mojego czasu. Ja jedynie proszę ciebie o zrozumienie, że to nie jest jakiś kaprys. Myślałem nad tym na urlopie, rozmawiałem z ludźmi, którzy mnie znają i też oglądali lub z którymi współpracuję. I czasami jest potrzebny ten nowy start. Dobra, lżej z serca, jeżeli czegoś nie dopowiedziałem albo zapomniałem w natłoku myśli, to wyjaśnij w komentarzu, w którym mnie o to spytasz. A teraz przejdźmy do szybkiego Q&A. Czy dokończysz lub spróbujesz dokończyć Let's Play z Dark Souls? Bo ostatnio zebrałem się w sobie i sam gram od początku i chętnie zobaczyłbym, jak ty dasz radę sobie w późniejszych etapach. Nie wiem, to znaczy sam sobie pogrywam, ale nie mam nerwów na tą grę. Kiedyś już ją przeszedłem i to na piracie. I do tej pory nie wiem, jakim cudem to zrobiłem. Miałem podobną sytuację robiąc replay z Metal Gear Solid 2 czy serii Mega Man. Czy wrócą filmy, nie live streamy, chodzi o formę taką jak normalne odcinki 10-15 minut, w których poza tobą występują inne osoby, na przykład Survivors Part 2. Wrócą. Czasami się pojawi coś, w co będziemy grać razem i wrzucę z tego film albo sklejkę. Co też może oznaczać, że będzie mniej live streamów, a więcej takich naszych rozgrywek bez was, gdzie ja później to sobie wytnę i wrzucę. Czy będziesz już na stałe na polskim kanale? Czy nadal będziesz nagrywał custom story z Amnezji? Jak wyjaśniłem już w audiologu, zapewne tak. Niekoniecznie w tej formie, która aktualnie była, może to będą małe wycinki z nagrań, pseudosklejki, ale raczej tak, od czasu do czasu. I może z kamerką, jak się zmotywuję, ok? Czy nie wydaje ci się, że na polskim kanale jest jeszcze gorzej niż na angielskim? I dokładnie to pytanie spowodowało moje przemyślenia i ogólnie ten cały audiolog, który właśnie zrobiłem. Zauważyłem, że niektóre filmy są bardziej oglądane niż inne, na przykład SCP od razu dostał dobre 500 wyświetleń. Za to Outlast nie był aż tak popularny. Więc tak, jest z lekka gorzej niż na angielskim kanale. I tak oto kończymy tego audiologa. Dziękuję, że posiedziałeś lub posiedziałaś do samego końca. O nowych kanałach daję znać w opisie filmu. Tak więc do zobaczenia następnym razem.